<gasps> Scena z ligi bez kitu, jak jest dojebana. Dobrze mi przypomniał. Zaraz zobaczycie, widzowie. No, no, powiem wam, Kejo się postarał ze wszystkim. Cała szata graficzna jest dojebana. Jeszcze zobaczycie, jaki ending jest. Już niedługo. Yy, czekajcie. Odpalę skinek Udyra. Takie były wytyczne. Chcesz pokazać scenę z ligi? Przypierdol skin Udyra. Tak też zrobię. Dobra. Liga klient. Wyskakują sponsorzy tutaj? No, właśnie. Widzicie? Pa. Wow, co? Tło się zmienia? Przez to, co się dzieje na kliencie? Niesłychane, kurwa. I jeszcze tu. Na zielono? Było już na zielono? Coś jeszcze będzie. Jo! Ho, ho. Mocne.